Sprzątam rzeki, sprzątam lasy, no bo śmiecą tam brudasy.
No i tak, hejka, siemka, witam wszystkich piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. No ja zgodnie z deklaracją, obietnicą idę w to miejsce, tam zawsze sprzątam, co tymi magnesem te wszystkie kapsle wyzbierałem. Byłem tam w zeszłym tygodniu, ósmego czerwca i powiedziałem, że piętnastego, czyli po tygodniu pójdę zobaczyć, co tam jest grane. A więc tak, idę. E, co, no myślałem, że, że to zrobię wczoraj w niedzielę, no ale niestety całą niedzielę pracowałem. Do późna wieczór, dzisiaj mam drugą zmianę, także film będzie albo wieczorem, albo we wtorek rano. E, sam jestem ciekaw, jak to tam będzie wyglądać na, na miejscu. Oczywiście jak po drodze coś wpadnie, no to pozbieram. No i tyle. No film na pewno nie będzie długi, bo też trzeba jeszcze zdążyć do pracy jechać. Ale aż mnie to ciekawi, jak to tam wygląda. No, także na razie po drodze czysto, czyściutko. Może tam, <laughs> może tak często tędy chodzę, ale oprócz jakichś tam papierków więcej nic ciekawego nie przybyło. Nie wiem, czy wy, ale też zwróciłem uwagę na to, że... O, kurczę. Chciałem o czymś innym mówić. No nic. Będę wracał, to po to wpadnę. Eee, no dużo maseczek jest, nie? Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale maseczki, tak patrzę, leżą często i gęsto, są jakby takim wizerunkiem. No nic, no kolejny śmieć nam powstał po prostu, nie? I to można powiedzieć niebezpieczny. No ale nic. Jesteśmy już coraz bliżej. To ja jestem ciekawy tego miejsca. No, coś tu się działo. No tak, puszeczka przybyła. Ale za to kapsli nie widzę. Czyli jest zdecydowana poprawa. No ja się cieszę, no, że jest efekt. No i tak, korzystając z okazji, że tu jestem, torba oczywiście z recyklingu. Puszeczka jak najbardziej się przyda. Patrz, już do niej żuczki się zdążyły w niej zamieszkać. Pułapki.
No, takich skarbów nie odmawiamy. No tych chusteczek to nie będę zbierał. Eee, coś tu jeszcze widziałem. Taka folia. No zawsze coś się znajdzie, ale jest o wiele, wiele, wiele czyściej niż było to wcześniej. No i tak, ja mam też z sobą ten moje ogłoszenie, że tak powiem. Nie śmieć, ja tutaj sprzątam. Flaming Recykling YouTube. Także może będę miał nowych widzów, będzie więcej tych łapek w dół. I zainstaluję to tutaj na, na, na tym drzewku nieopodal. Zobaczymy, czy to coś podziała. E, zastanawiałem się też nad koszem na śmieci w tym miejscu, ale myślę, że to nic nie da, bo my mamy śmieci wynosić z lasu, a nie tutaj przynosić i gromadzić. No i tak, tu przykleiłem moją kartkę z ogłoszeniem. Nie śmieć, ja tutaj sprzątam. Flaming Recykling na miarę na YouTube'a. No także może ktoś wpadnie, to ten konar usunąłem. No i nic, nie ma na co czekać. Wracam z powrotem, jeszcze po drodze tam te puszeczki zgarnę. Zobaczymy, czy to będzie działać. I co, przychodzę tutaj. O, przyjdę tutaj za tydzień, tak? Czyli dwudziestego drugiego. Zobaczymy, czy będzie to wisieć i czy to będzie porządek. Nic, wracam. No i tak. Biesiada tu jakaś była, puszeczki czekają. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i tamta była ósma. A ósma jest z tyłu, dziewiąta. Jeszcze butelka. No właśnie, puszki to są pułapki na żuków. Zobacz, w każdej pusecz, puszce coś praktycznie jest, jakiś żuczek, zwierzę. Brak słów.
Fajeczki, butelczyna, no i puszeczki. Masakra. Co? Ludzie nawet nie są świadomi, co robią, jak zostawiają właśnie puszki, butelki w lesie. Też jeszcze siedzi jakiś borok. No i tak, dziewięć puszek z lasu. Chyba że się już ekipa przeniosła po prostu z tamtego miejsca w to. No ale nic, ja pomału wracam. Jak coś wpadnie, no to jeszcze pokażę. A więc tak, moi kochani, taki króciutki wypadzik, tylko kontrolny, że tak powiem. Zobaczymy, czy ta zadziała ta karteczka. No i tak, generalnie cała droga a, czyściutka, nic tutaj nie ma w tych przydrożnych rowach. Tylko w tamtym miejscu, patrzcie, były te puszeczki. No nic, no nie ma co gadać. Było co było, jak to mówi Lony. Jak standardowo, jak się podobało, łapeczka. Piszcie komentarze, oglądajcie reklamy. Dziękuję, że żeście wytrwali do końca. I do następnego. Pozdrawiam.